Modlitwa poranna o wezwanie Ducha Świętego i rozpoczęcie dnia z błogosławieństwami i pokojem. Poszukaj miejsca pokoju, przestrzeni, gdzie możesz zamknąć oczy, uciszyć duszę i pozwolić, by cisza Cię otoczyła. Oddychaj głęboko, uwolnij wszelki ciężar, wyzwól swoje lęki. Pozwól, by Twój umysł i serce uwolniły się od wszelkiego niepokoju. Otwórz swego ducha na boską obecność, połącz się z Bogiem i przyjmij Ducha Świętego z najczystszą miłością Twojej istoty. Boże mój, z pokorą i wdzięcznością wznoszę do Ciebie mój głos. Jeszcze raz pozwoliłeś mi obudzić się do nowego dnia, obdarzyłeś mnie darem życia i możliwością poczucia Cię bliżej. Dziękuję Ci, Panie, bo Twoja miłość mnie otacza, bo Twoje miłosierdzie mnie podtrzymuje, bo Twoje światło oświeca każdy mój krok. Uwielbij, o Panie, przez Twojego Świętego Ducha każdą drogę, którą podejmę. Niech moje kroki będą pewne i proste. Niech moje czyny odzwierciedlają dobroć Twojego serca. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości dla wszystkich, których spotkam na mojej ścieżce. Oddaję Ci, Panie, moje myśli, moje pragnienia, moje emocje. Powierzam Ci moje serce i całą moją istotę, abyś je ukształtował na Twój obraz i podobieństwo. Uczyń mnie bardziej podobnym do Ciebie, Panie. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej łaski. Niech moje ręce będą narzędziami Twojego pokoju. Niech moje słowa będą balsamem dla duszy tych, którzy mnie otaczają. Niech to Twoja radość napełni moje serce. Niech w każdym uderzeniu mojej duszy objawia się Twoja nieskończona miłość. Niech cały świat wie, że jestem Twoim wiernym sługą. Niech w każdym czynie mojego życia objawia się radość służenia Tobie. Pozwól mi być narzędziem pokoju, głosem nadziei, kanałem błogosławieństwa pośród przeciwności. Składam w Twoje ręce, Panie, wszystko, czym jestem i czym będę. Nie chcę iść bez Twojego przewodnictwa, nie chcę decydować bez Twojego kierownictwa. Weź mnie w swoje ręce, ukształtuj mnie według Twojej woli. Niech moje życie będzie ofiarą dla Twojej chwały. Niech w każdym miejscu, gdzie postawię stopę, Twoje imię będzie wywyższone. Niech w każdym działaniu, które podejmę, Twoja obecność będzie rozpoznana. Boski Ojcze Przedwieczny, w chwalebnym imieniu Jezusa Chrystusa i przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny błagam Cię, ześlij do mojego serca Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, źródło świętości i łaski, i oczyść moje serce. Przyjdź, Ojcze ubogich, i napełnij mnie Twoim pocieszeniem. Przyjdź, sprawco wszelkiego dobra, i odmień moje życie. Przyjdź, światłości umysłów, i rozprosz wszelką ciemność we mnie.
Przyjdź, słodki gościu mojej duszy, i pozostań ze mną. O Duchu Święty, wzywam Twojej obecności z wiarą i oddaniem, bo Ty jesteś boską mocą płynącą z serca Ojca. Udziel mojemu życiu niebiańskich darów, które tylko Ty możesz dać. Zlej na mnie Twoją mądrość, Twój rozum, Twoją radę, Twoją moc, Twoją umiejętność, Twoją pobożność i Twoją świętą bojaźń Bożą. Przyjdź, Duchu Boga żywego, i zamieszkaj we mnie. Przyjdź, Duchu życia, i odnów moją istotę. Przyjdź, Duchu miłości, i ogarnij mnie swoim ogniem. Niech moje serce będzie ołtarzem, na którym nieustannie płonie płomień Twojej obecności. Duchu Święty, przyjdź jak łagodny powiew, jak oczyszczający ogień, jak niewyczerpana rzeka łaski. Zamieszkaj w mojej duszy, napełnij mnie swoim światłem, odziej mnie swoją mocą. Przyjdź, Duchu Stworzycielu, i uświęć mój dom, moją rodzinę, moje drogi. Przemień moją pierś w świętą świątynię, gdzie Twoja obecność króluje na zawsze. Amen. Ty, Duchu Święty, wieczna miłości, która pocieszasz dzieci Boże, jesteś wzniosłym darem Ojca, miłością, która spływa jak niewyczerpana rzeka łaski. Jesteś żywym płomieniem prawdziwej miłości, ogniem, który oczyszcza, który oświeca, który odnawia. W Tobie znajdujemy boskie pocieszenie, siłę, która podtrzymuje, obecność, która nas nigdy nie opuszcza. Oświeć, o Duchu Święty, nasze oczy światłem Twojej prawdy. Niech jasność Twojej miłości rozleje się na moją duszę jak niebiańska rosa, jak uzdrawiający balsam. Swoją nieskończoną mocą wspieraj nas w bitwach życia, odnawiaj nasze siły, gdy zmęczenie nas przytłacza, podnoś nas, gdy ciężar prób sprawia, że się chwiejemy. Spraw, aby w nas dobro zwyciężyło nad złem. Niech w naszej duszy panuje pokój, który tylko Ty możesz dać. Umocnij wiarę tych, którzy narodzili się do życia Bożego, podtrzymaj nadzieję tych, którzy się wahają, utwierdź pewność tych, którzy Ci ufają. Niech Twoja obecność rozpali gorliwość w uśpionych sercach. Niech Twoja miłość przemieni letniość w żarliwość. Niech Twoja łaska pobudzi każdego wierzącego do odważnego kroczenia drogą świętości. Duchu Święty, hojny i miłosierny, udziel mi radości zbawienia. Niech moja dusza napełni się pewnością Twojej miłości. Niech mój duch znajdzie w Tobie swoje schronienie i swoją siłę. Daj mi, Panie, mądrość, abym jasno rozróżniał, abym głęboko rozumiał, abym roztropnie działał. Duchu rozumu, oświeć mój umysł, abym w każdej sytuacji, w każdym konflikcie, w każdej decyzji życiowej mógł jasno widzieć drogę, która prowadzi do Ciebie. Naucz mnie odróżniać dobro od zła, wybierać zawsze sprawiedliwość, kroczyć zawsze w prawdzie. Duchu Święty, duszo mojej duszy, Tobie oddaję się z pokorą i oddaniem.
Oświecaj mnie w moich wątpliwościach, umacniaj mnie w moich słabościach, prowadź mnie w mojej wędrówce, pocieszaj mnie w moich utrapieniach. Bez Ciebie moje życie gaśnie. Bez Twojego światła moja dusza ginie. Bez Twojej miłości moje serce stygnie. Zostań ze mną, Panie, i uczyń moją istotę świątynią, w której będziesz mieszkał na zawsze. O Duchu pocieszenia, niewyczerpane źródło radości i pokoju, wzbudź we mnie hojność, abym służył potrzebującym. Wlej otuchę i nadzieję w tych, którzy cierpią. Odnów ufność tych, którzy stracili wiarę. Niech w każdym z nas narodzi się odnowione zobowiązanie do czynienia świata lepszym miejscem, zobowiązanie do szerzenia Twojej miłości. Do niesienia Twojego światła tym, którzy żyją w ciemności, do bycia świadkami Twojej dobroci w każdym zakątku ziemi. Duchu Święty, Duchu Prawości, błagam Cię, abyś wylał na mnie dar rady. Uczyń mnie roztropnym w moich słowach, mądrym w moich odpowiedziach, stosownym w moich decyzjach. Niech każda decyzja, którą podejmę, będzie natchniona Twoją łaską. Niech każdy wybór będzie zgodny z wolą Ojca. Nie pozwól, abym mylił się w sprawach istotnych. Nie dopuść, aby mój osąd został przyćmiony przez pychę lub próżność. Duchu życia, przez którego odwieczne Słowo stało się ciałem w przeczystym łonie Maryi. Ty, który działasz w ukryciu, w ciszy, w głębi serca, naucz nas być uległymi wobec znaków Twojej miłości. Uczyń nas uważnymi na znaki czasu, na sygnały, które dajesz nam w biegu historii. Abyśmy nie byli ślepi na Twoje działanie, abyśmy nie ignorowali Twojego głosu, który nas wzywa, abyśmy nie zatwardzali naszych serc, gdy zapraszasz nas do zmiany. Przyjdź, Duchu miłości i pokoju. O Duchu Święty, Duchu wolności, wylej na moją duszę radość życia w Twojej obecności. Wybaw mnie od wszelkiego ucisku, od wszelkiej trwogi, od wszelkiego lęku, który próbuje mnie zniewolić. Udziel mi daru pobożności, aby moje serce było wrażliwe na ból bliźniego, aby moje ręce były narzędziami miłosierdzia, aby moje życie odzwierciedlało nieskończoną dobroć Boga. Odnów we mnie szlachetnego ducha, uczyń moją duszę miejscem godnym Twojego mieszkania, napełnij mnie swoją miłością, oczyść mnie swoim ogniem, przemień mnie w odbicie Twojego światła. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź odnowić moje serce, przyjdź królować w moim życiu, przyjdź przemienić mnie całkowicie. Amen. Boski Ojcze Przedwieczny, w chwalebnym imieniu Jezusa Chrystusa i przez wstawiennictwo Najświętszej i zawsze Dziewicy Maryi, błagam Cię z pokorą i żarliwością, ześlij do mojego serca żywą obecność Ducha Świętego.
Duchu Święty, Boże nieskończonej miłości, wylej na mnie ogień Twojej świętej miłości. Niech płonie w mojej duszy płomień Twojej obecności. Niech moje myśli, moje słowa i moje czyny będą odbiciem Twojej boskiej woli. Duchu Święty Boże cnót, nawróć mnie. Uczyń moje serce sanktuarium łaski. Prowadź mnie ścieżką prawdy. Przemień moje słabości w mocne strony i pomóż mi żyć według Bożych zamiarów. Duchu Święty, źródło niebiańskich świateł, rozprosz ciemności mojej niewiedzy. Oświeć mój rozum, otwórz moje oczy na boską mądrość i pozwól mi jasno zrozumieć wielkość Twojej miłości. Duchu Święty, Boże nieskończonej czystości, uświęć moją duszę. Oczyść mnie, odnów moje wnętrze, oddal ode mnie wszystko, co oddala mnie od świętości i odziej mnie szatą niebiańskiej łaski. Duchu Święty, który mieszkasz w mojej duszy, przemień ją i uczyń całkowicie swoją. Niech nie będzie we mnie innego pragnienia niż podobać się Tobie, innego dążenia niż naśladować Cię, innego celu niż być odbiciem Twojej miłości w świecie. Duchu Święty, miłości substancjalna Ojca i Syna, pozostań zawsze w moim sercu. Bądź biciem, które daje życie mojej egzystencji, pokojem, który podtrzymuje moją duszę, siłą, która pobudza mnie do kroczenia z wiarą i ufnością. Chwała Ojcu, chwała Synowi, chwała Duchowi Świętemu. Na wieki wieków. Amen. Zamknij oczy. W tej chwili skupienia skieruj swoje serce do Boga. Przedstaw Mu swoje pragnienia, swoje potrzeby, swoje najgłębsze marzenia. Proś z wiarą o wszystko, co pragniesz spełnić tego dnia, w tygodniu, który się rozpoczyna. Módl się o cuda, które pragniesz zobaczyć w swoim życiu. Oświadcz z ufnością, że obfitość przychodzi do ciebie, że drogi się otwierają, że pomyślność kwitnie w twoim życiu. W tej chwili oddaj się całkowicie obecności Boga. Oddychaj głęboko. Poczuj pokój Boży, który cię otacza. Wydychaj powoli, uwalniając wszelki niepokój, wszelkie zmartwienie. Możesz otworzyć oczy. Jeśli czujesz w sercu pragnienie, aby jeszcze bardziej wzmocnić swoją prośbę, napisz ją z wiarą, ufając, że Bóg już ją usłyszał i że Jego doskonała wola zadziała w twoim życiu. Amen.